W Ewangelii Pan Jezus wysyła 72 uczniów, żeby głosili przed Nim Królestwo Boże. Pan Jezus mówi: proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na żniwo swoje. Ale w oryginale słowo wyprawił można odczytać także jako słowo wyrzucił. Czyli Pan Jezus mówi: proście Pana, żeby wyrzucił robotników na żniwo swoje. Co ciekawe, nie mówi dawajcie innym dobry przykład, żeby chcieli was naśladować. Nie mówi namawiajcie ich, żeby chcieli pójść drogą powołania, ale mówi proście Pana żniwa, żeby wyrzucił. Nie kogoś innego, tylko żeby wyrzucił ich samych. Czyli jeżeli widzisz w świecie jakąś potrzebę zmiany, głodujących na ulicach, biednych gdzieś na misjach, potrzebę dobrych kapłanów, dobrych sióstr zakonnych, to jeżeli się chcesz o to modlić, bądź gotowy, żeby odpowiedzieć na to wezwanie samemu, żeby Pan Bóg ciebie wyrzucił i uzupełnił ten brak w świecie. Bądź gotowy, żeby być zmianą, o którą prosisz Boga. Dobrej niedzieli.